Cześć, tu Damian i moje domowe zoo. Mam dla Was fajną wiadomość. W moim domu będzie więcej szynszyli. Zaraz po nie pojedziemy, ale najpierw pokażę Wam nową klatkę dla szynszyli. Może nie całkiem nową, powiększoną klatkę dla szynszyli. Przeniosłem szynszyle jednak tutaj do tego pomieszczenia, żeby mieć zwierzaki w jednym miejscu, a poza tym tu jest więcej miejsca, więc mogłem zrobić większą klatkę. Teraz aktualnie klatka ma wymiary siedemdziesiąt na siedemdziesiąt razy sto, chyba sto pięć centymetrów dokładnie. A jeżeli Arona da się połączyć z tymi szynszylami, które właśnie zamierzam e, przywieźć, wtedy klatkę będę mógł powiększyć jeszcze o jakieś kolejne, e, kolejne te panele modułowe, czyli o jakieś trzydzieści pięć centymetrów, więc będzie miała prawie metr, to będzie taka kostka metr na metr i będziesz miał dużo więcej miejsca i nowych kolegów w klatce. E, to będą dwa samce, więc łączenie na pewno będzie trudne. Nie wiem, czy się w ogóle uda, ale na pewno też będzie z tego film, więc subskrybujcie, żeby nie przegapić. A tymczasem jest jeszcze jedna rzecz do zrobienia. O, ale puściłeś sierść na mnie. Zobaczcie. Jestem cały teraz w jego futrze. Znalazłem ogłoszenie pani, która chce oddać swoje szynszyle razem z całą klatką, z całym wyposażeniem, ze wszystkim, co ma, z dopiskiem, że szuka dla nich dobrego domu, więc odezwałem się, napisałem, że jestem hodowcą z doświadczeniem i tak dalej. Przez cały dzień wypytywała mnie o warunki hodowlane, w jakich trzymam moje zwierzaki. No i jedyne co, to miała zastrzeżenia do drabinek w tej klatce. Zaraz sobie wam pokażę. Mam w tej klatce takie drabinki metalowe e, z kratki. Akurat ostatnio e, pani Madzia, jeden z widzów, pisała mi w komentarzu, żebym wywalił te drabinki u koszatniczek, bo właśnie jej koszatniczka na takich drabinkach złapała sobie łapkę, więc wywalamy te drabinki. Zamiast nich zamontuję coś takiego. E, to jest deska bukowa z takimi tutaj stopniami. Na pewno będzie to bezpieczniejsze dla szynszyli. A u koszatniczek na razie nie będę wymieniać tych drabinek, bo zobaczcie, co się tutaj dzieje. To jest już nowa klatka dla koszatniczek. Jest prawie gotowa. Zostało tylko urządzić tutaj wnętrze. Włożyłem na razie dwa takie badyle, ale jeszcze trzeba tu zrobić półeczki, fajne skałki, jakieś podłoże i będzie elegancko. Ale wracajmy do szynszyli. Zaraz wymienię mu te drabinki, żeby się już nikt nie czepiał, że mam złe drabinki. Fajnie, że piszecie mi takie rzeczy w komentarzach. Zwracajcie uwagę, jeżeli coś widzicie, że jest nie tak. Będę się starać to poprawiać. Przypnę na trytytki. Mam nadzieję, że ich nie zje. W ogóle gdzie ty jesteś? A, siedzi w budce tam na samej górze.
Ok, drabinki są już wymienione. Zobaczcie, jak to się prezentuje teraz. Tutaj drabinka, tam gdzieś z tyłu, tutaj szynszyl, Aron. Z czasem będę musiał trochę jeszcze lepiej urządzić tą klatkę, bo teraz jest większa i zrobiło się jakoś tutaj tak, tak pusto, no nie? Przydałoby się dodać jakieś domki, hamaczki i szynszyle. Jesteśmy już gotowi. Jutro jadę po nowe szynszyle. Będą to dwa samce i będę je próbować połączyć z tym tutaj szynszylem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Oczywiście od razu ich nie wrzucę tutaj do Arona, do tej klatki. Przez dwa tygodnie będą miały kwarantannę, a potem będziemy przeprowadzać powolny proces łączenia. Sam jestem ciekawy, jak to wyjdzie. Okej, wskakuj sobie tutaj do klatki. Niedługo poznasz nowych towarzyszy. No to co? Jedziemy w drogę. Dobra, szynszylki już są zapakowane. Zajrzymy tutaj do środka. Hej, próbujesz mi tutaj wyskoczyć? Nie, lepiej, żebyś mi nie biegał po samochodzie. Z tyłu mam klatkę, ledwo się to zmieściło, ale ruszamy do domu. Jesteśmy już w domu. Poznajcie moje nowe szynszyle. Nazywają się Timon i Pumba. Ten ciemniejszy to oczywiście Timon, biały to Pumba. E, albo odwrotnie. Ten biały to Timon, a ten ciemniejszy to Pumba. Może przeszkodzę wam trochę w jedzeniu. Chciałbym was pokazać. Mam cię, grubasku. Zobaczcie. Przyjechały do mnie może z dwie godziny temu. W ogóle nie są jakieś wystraszone, zestresowane, nie chowają się po kątach. Są mega oswojone. Jeszcze się nie znamy. A zobaczcie, biorę go na ręce. Nawet go nie trzymam, on nie ucieka. Bardzo mi się to podoba. Świetnie. Troszkę teraz o nich. Są to szynszyle, samce. Chociaż jeszcze nie zaglądałem nawet pod ogonek. No wyglądasz na samca. Przyjechały podobno do nas z Ukrainy. Trafiły do miłej pani, która się z nimi na pewno świetnie opiekowała, bo e, ogólnie to jak ktoś sprzedaje zwierzęta, to mogę ich podzielić na dwie grupy. Takich, którzy chcą sprzedać zwierzę i takich, którzy chcą sprzedać zwierzę, ale tak naprawdę tego nie chcą. I ta pani z pewnością zaliczała się do tych Który oddawała te szynszyle z ciężkim sercem. No ale myślę, że chyba nie ma co żałować, bo te szynszyle będą miały tutaj dobrze. No i wracając do tego, o co mi chodziło, że te szynszyle są mega oswojone. E, I naprawdę wziąłem je z dobrego domu, więc myślę, że nie będzie tutaj problemu z połączeniem ich z moim Aronem, ponieważ e, gdyby miały takie usposobienie dość agresywne, no to myślę, że by się bili, ale te są, widać, że są bardzo łagodne, więc mam nadzieję, że łączenie pójdzie sprawnie. Ale to zobaczymy za jakieś, może za dwa tygodnie. E, przez jakiś czas one posiedzą sobie tutaj w tej klatce, którą miały. E, chodź, wpuszczę cię z powrotem, bo na pewno chcesz wrócić do jedzenia. One posiedzą sobie w tej klatce, w której były wcześniej, a jeżeli się już oswoją, przeprowadzimy proces łączenia z Aronem. Jak to będzie wyglądało, to zobaczycie w przyszłości na jakimś filmie. A jeżeli wszystko pójdzie dobrze i się połączą, zaprzyjaźnią, zakumplują, to będą mieszkać razem w tamtej klatce, którą pokazywałem Wam na początku, tylko oczywiście powiększymy ją jeszcze bardziej. Może jeszcze coś wspomnę o kolorach tych szynszyli. Ten tutaj, Pumba, Pumba? Tak, ciemniejszy to Pumba, jaśniejszy to Timon, muszę je zapamiętać. W ogóle będą pasować, Timon i Pumba to pewnie imiona z bajki o Królu Lwie. Będzie to świetnie pasować do moich koszatniczek, które nazywają się Olaf i Sven, również z bajki. Dobra, e, trochę o ich kolorach. Ten tutaj to jest, z tego co widzę, to będzie beżowy, beżowy chyba hetero, tak się to nazywa, beż hetero. E, a ten jaśniejszy, ten biały, to będzie biały Wilsona. Ewentualnie mozaika, nie sprawdzałem, ale chyba jest cały biały. Dasz mi się złapać? O, papa. Nie ma żadnych widocznych plamek, więc tak, będzie biały Wilsona. Widzę, że on ma tutaj w ogóle, nie wiem czy to dostrzeżecie, białe oczko. Pewnie jest ślepy na jedno oko. Ciekawy jestem, skąd się to wzięło. Ciekawe, czy czasem nie ma przy okazji cukrzycy. Bo na przykład u koszatniczek, które są dość podobne, cukrzyca właśnie prowadzi do zaćmy. Nie wiem, czy jest tak samo u szynszyli, ale i tak w przyszłym miesiącu planowałem zrobić takie kontrolne badania wszystkim moim gryzoniom, więc Timon też się na to załapie. Wtedy się dowiemy, czy poza tym oczkiem coś tam jeszcze w nim siedzi. Okej, dobra. Szynszylom teraz damy trochę spokoju, żeby się oswoiły, zadomowiły i na pewno będą się pojawiać dużo częściej na moim kanale, więc jeżeli Wam się podobają, to subskrybujcie, oglądajcie filmy, komentujcie, lajkujcie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!